Cześć, tu Piotrek. Witam Cię w kolejnym odcinku. Dziś przyjrzymy się najdziwniejszym prawom i podatkom, które obowiązują na świecie. Niektóre z nich są tak absurdalne, że ciężko uwierzyć, że są prawdziwe. Zaczynamy. Polska. Podatek od smogu. W Polsce w niektórych miastach jak Kraków mieszkańcy muszą płacić tak zwaną opłatę smogową, by walczyć z zanieczyszczeniami. Opłata jest pobierana od gospodarstw domowych za posiadanie starych pieców. Estonia. Podatek od krowich gazów. Rząd Estonii nałożył specjalny podatek na hodowców bydła, który ma pokryć szkody związane z emisją gazów przez krowy. Ciekawe, co na to krowy. Ich gospodarze na pewno nie są zadowoleni z tego podatku. Afryka Wschodnia, Burundi. Zakaz joggingu po zmroku. W Burundi zabronione jest bieganie po zmroku w większych grupach, z obawy przed zamieszkami. Włochy, Wenecja. Podatek od nadmiernego cienia. Wenecja nakłada opłatę na budynki, które rzucają zbyt duży cień na miejskie chodniki. Miasto chce w ten sposób zadbać o światło w ciasnych uliczkach. Singapur. Zakaz żucia gumy. W Singapurze żucie gumy w miejscach publicznych jest zabronione od lat dziewięćdziesiątych. Zakaz ten miał na celu utrzymanie miasta w czystości. Stany Zjednoczone. Podatek od tatuaży. W stanie Arkansas osoby wykonujące tatuaż muszą zapłacić dodatkowy podatek od luksusów. Japonia. Zakaz jedzenia w metrze. W Japonii jedzenie w metrze jest nie tylko niemile widziane, to wręcz prawnie zabronione, a osoby łamiące ten zakaz mogą dostać upomnienie. Holandia. Podatek od rozrywki. W Amsterdamie każdy gość klubów nocnych i lokali rozrywkowych płaci dodatkowy podatek, nazywany tak zwaną opłatą rozrywkową. Dobra, to jest mocne. Szwajcaria. Zakaz przepłukiwania toalety po godzinie dwudziestej drugiej. W Szwajcarii w blokach mieszkalnych zabrania się spłukiwania toalety po godzinie dwudziestej drugiej, aby nie zakłócać spokoju innych mieszkańców. Hiszpania. Zakaz chodzenia bez koszulki. W niektórych miastach Hiszpanii, na przykład w Barcelonie, chodzenie bez koszulki jest zabronione i karane mandatem. Od dwudziestu pięciu euro do pięciuset. Także pamiętajcie o zakładaniu koszulek. Stany Zjednoczone. Podatek od doniczki z kwiatkami. W niektórych regionach Teksasu nałożono podatek na największe donice z kwiatkami, ustawione na zewnątrz, z uwagi na przestrzeń, jaką zajmują. Nie to, żeby Teksas był drugim pod względem wielkości stanem w Stanach Zjednoczonych. U S A. Podatek od wody deszczowej.
Stan Maryland nałożył specjalny podatek na właścicieli nieruchomości za wodę deszczową, aby finansować infrastrukturę chroniącą środowisko. Słuchajcie teraz uważnie. Kanada. Podatek od szczekania psa. W niektórych prowincjach Kanady właściciele muszą zapłacić podatek, jeśli ich psy szczekają za często i powodują skargi sąsiadów. Ten przepis jest dla mnie tak absurdalny, że aż poczytałem o tym więcej. Wychodzi na to, że jak twój pupil by szczekał tam nadmiernie, sąsiad to zgłasza do urzędu, urząd przychodzi i wlepia ci grzywnę, a w najgorszym wypadku dostajesz stały podatek. U S A. Zakaz gry w domino w niedzielę. W Alabamie w niedzielę nie można grać w domino. Prawo pochodzi z dziewiętnastego wieku i miało na celu zachowanie świętości dnia. Szwecja. Podatek od imion. Szwecja nałożyła specjalny podatek na osoby, które chcą nadać swoim dzieciom nietypowe, wymyślne imiona. Przed nadaniem imienia należy złożyć wniosek do Urzędu Skarbowego w celu weryfikacji. Zakazanym imieniem jest na przykład IKEA. Szwajcaria. Zakaz polerowania samochodów w niedzielę. W Szwajcarii polerowanie samochodów w niedzielę jest zabronione, ponieważ może to zakłócać dzień odpoczynku. U S A. Zakaz sprzedaży Kinder Niespodzianki. W Stanach Zjednoczonych od lat trzydziestych zabronione jest sprzedawanie Kinder Niespodzianek. Powodem jest ryzyko zadławienia się dzieci zabawkami wewnątrz jajka. Ale spokojnie, znaleźli na to sposób. Sposobem jest Kinder Joy, które występuje również u nas. Kanada. Podatek od lodówki. W Kanadzie obowiązywał kiedyś podatek od posiadania lodówki. Był to sposób na zmniejszenie zużycia energii, a także pomysł na zbiórkę środków na infrastrukturę. Sierra Leone. Zakaz witania się lewą ręką. W Sierra Leone witanie się lewą ręką jest uważane za nielegalne. Lewa ręka jest uważana za nieczystą, co czyni ten gest obraźliwym. Niemcy. Zakaz tańca w noc przed Wielkanocą. W Niemczech w noc poprzedzającą Wielkanoc obowiązuje zakaz tańca i organizowanie imprez tanecznych, aby zachować atmosferę powagi przed świętem. Chiny. Podatek od urodzenia dziecka. W Chinach do niedawna obowiązywał tak zwany podatek od nadliczbowego dziecka w związku z polityką jednego dziecka. Rodzice mieli obowiązek zapłacić grzywnę za każde kolejne dziecko. Od dwa tysiące piętnastego roku Chiny stopniowo łagodziły swoje przepisy dotyczące liczby dzieci. Na początku pozwolono na dwoje dzieci, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wprowadzono politykę trójki dzieci. Indonezja. Podatek od rowerów. W Dżakarcie wprowadzono specjalny podatek od rowerów, który miał być przeznaczony na budowę i utrzymanie ścieżek rowerowych w mieście. To tyle w dzisiejszym odcinku. Które prawo było dla was najbardziej absurdalne? Jak dla mnie wygrywa Kanada ze szczekającym psem. Zostawcie komentarz, łapeczkę i do następnego.